Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii i w tym odcinku nie będę kupował samochodu z Legendary Motorsport, tylko wraz z nową aktualizacją wszedł samochód, który jest do odebrania za darmo, właśnie z tej strony. I on jest, nazywa się Declasse Walton L35 Drift i on, to jak sama nazwa wskazuje, jest on do driftu. Ogólnie ta promocja znika 27 sierpnia, więc do tak naprawdę 26 sierpnia jest on do odbioru za darmo, całkowicie za darmo. Więc ja z tego skorzystam. Wezmę. Musisz być członkiem klubu samochodowego, aby kupić ten pojazd. No, to ja jestem. <laughs> Więc kupujemy sobie całkowicie, bierzemy go za darmo i sobie go zmodyfikujemy. Jak on się będzie prezentował? Nie wiem, bo jeszcze tym samochodem w życiu nie jeździłem. Tak jak w zasadzie większość tych aut, które kupuję, ale to zobaczymy z czasem. Także jeżeli chcecie go pozyskać całkowicie za darmo do 26 sierpnia, drodzy widzowie, macie czas, a my widzimy się już na tuningu nowego nabytku. Dobra, przechodzimy sobie do tuningu. Standardowo pancerz 100%, co odblokowaliśmy? Nawet nie wiem. Zderzaki, zobaczmy, jaki on ma. Dobra, po prostu dużą chyba dokładkę, albo karbonową, niech będzie karbonowa duża dokładka. No to dosyć drogie, 15 100. A tutaj, jeżeli chodzi o tylnie zderzaki, no to są dwa dyfuzory i mi się bardziej podoba ten, chociaż nie wiem, dobra, wyścigowy. Wydech. Jakie tu są wydechy? O kurde, dobra, bierzemy te największe, nadkola. Formowane. A, zestaw driftowy, dobra, zestaw driftowy, ładnie to wygląda. Jeżeli chodzi o grille, no to sobie weźmiemy Chromowany z taśmą na reflektory. Maska. O kurde, jakie turbosprężarki bez maski. Przeróżne, przedziwne kombinacje silnika. Wlot z widocznym filtrem, bo mi się to nie podoba, coś takiego. Wlot z widocznym filtrem bardziej mi się podoba. Światła, no to tutaj sobie walniemy białe zestawy, styl neonowy przód i tył i boki, kolor neonowy, pomarańczowy. Okej, oznaczenie. Wolałbym, że jak wybieram oznaczenie, to żeby mi pod oznaczenie szło, tak kamera, a nie ja muszę ustawiać. Weteran Manor Drifter? Przebojowe. Manor Drifter pasuje. No, bez kitu. Manor Drifter. A, bierzemy go. Tablicę bez zmian, lakierowanie bez zmian, klatka bez tutaj myślenia, klatka rajdowa z otuliną, bez wątpienia. Jeżeli chodzi o dach, no to rajdowy dach po prostu z antenką niech będzie. Spoilery są tutaj nawet, słuchajcie, do tego terenowego. Wow, biorę. Pasy przeciwsłon... Kabel. Nie będę kabla. Wezmę ten czarny. Fukaru. Zawieszenie rajdowe, skrzynia ładunkowa, niech będzie konfiguracja rajdowa, koła, no to rodzaj kół nie, batko, koła, ulepszenia opon kuloodporne. A, tutaj można standardowe opony, bo są driftowe dowalone. Czaję. A rodzaj kół, tor. Dobra, niech zostaną, już tam nie będę kombinował, niech zostaną oryginalne i szyby limuzynowe. Dobra, no to byłoby na tyle, wyjeżdżamy z klubu i przechodzimy do tuningu. Po wyjeździe z klubu samochód po tuningu prezentuje się w ten oto sposób. Wydaje mi się, że bardzo ładne. Tuning oczywiście jest na plus, ponieważ jest duży, szeroki wybór, ładnie go można skonfigurować. Wizualizacja tego samochodu również jest na plus. Zastanawiam się, no, jak tutaj ocenić ten samochód, bo to jest pod drift i pewne po prostu kategorie do ocenienia będą uciążliwe w tym samochodzie, no bo samochód jest kompletnie driftowy. Także czy można nim podriftować? Tak, da się nim podriftować, jest on na plus. Przyczepność jest mała. I tutaj nie mam się co doczepić do tej przyczepności, ponieważ samochód jest pod drift i przyczepność musi być mała. No ale jeżeli ona spełnia tutaj oczekiwania driftowe, ta przyczepność, no to dam plus. A my kierujemy się, nie wiem właśnie, czy zastanawiam się, czy robić, próbować tym samochodem skakać, czy Ole mi wyjechał, czy po prostu sobie to darować. Ale to nie, dobra, spróbujmy sobie nim skoczyć. Wiem, być może będzie trudno to osiągnąć. Próbuję jakoś skręcać tym samochodem, żeby aż tak dużo nie driftować, bo ja nie potrafię driftować. Ale dobra, podjąłem decyzję, lecimy na skok, zobaczmy, czy się w ogóle nim da. Nie, nie da się, słuchajcie, poskakać. I ja tych skoków nie będę oceniał, to jest samochód pod drift. I on się naprawdę dobrze spisuje, jeżeli chodzi o ten drift. Nie trzeba zbyt dużo oczekiwać. Jeżeli byśmy chcieli jakiś wyczynowy, kaskaderski samochód, to byśmy no jakiś inny po prostu sobie wybrali. Dobrze, no spróbuję nim dojechać na lotnisko i tak z ciekawości to też nie będzie oceniane, ale z ciekawości sobie wypróbujemy, stestujemy przyspieszenie, prędkość oraz hamowanie. A jeżeli chodzi o wytrzymałość tego samochodu, to nie wiem, jak to ocenić. Wpierdzielić się tu, może jeszcze tu i może jeszcze w jakąś, nie wiem, przeszkodę tą. Nie, ta to była niezbyt taka mocna. Może w ścianę po prostu pierdyknąć. O, w ten filar.
No. I widzicie, wytrzymałość tego samochodu jest na plus. A my widzimy się już na lotnisku. Już jesteśmy na pasie startowym, w zasadzie już tak plus minus się ustawiłem. Przechodzimy do testu przyspieszenia. Ja tego nie będę oceniał, bo to jest driftowóz. Chociaż to tak... Przyspieszenie ma ok jak na driftowóz. Zobaczymy, jak ta prędkość wyjdzie. Nie no, wytrzymałość tego samochodu jest mega, to już po raz któryś z kolei walnąłem. Jeszcze sobie zanim przeanalizujemy tą prędkość, to przejdźmy do hamowania. 3, 2, 1. Ło, hamowanie ma beznadziejne. No ale nie wiem, jak oceniać driftowozy. Dobra. No wynik 0,21, no to nie jest mega, no ale nie oszukujmy się, to jest samochód pod drift i on nie powinien być w takich kategoriach, wydaje mi się, oceniany. Tak samo jak i z hamowaniem. Hamowanie chyba musi być niskie, żeby móc jakkolwiek nim driftować. Nie wiem, sam nie wiem. Dobra, widzowie, przejdźmy do szybkiego podsumowania naszego nowego nabytku. Ten samochód kosztował nas 0, 0 dolarów. Po prostu 0. Odebraliśmy go za darmo dzięki nowej aktualizacji, która weszła w życie. Ten samochód za darmo można odebrać do 26 sierpnia, bo z 27 sierpnia już znika z oferty, czyli będzie on kosztował bodajże 1 400 000, coś takiego. Wizualizacja tego samochodu jest na plus. Tuning również jest na plus. Podriftować się nim oczywiście da, bo to jest driftowóz. Przyczepność ma bardzo dobrą do driftu, czyli znikomą. Poskakać się nim nie da, tu tego ja nie będę oceniał. Wytrzymałość tego samochodu bardzo jest dobra. Bardzo dużo uderzeń on już przyjął i nawet jeszcze maska mu nie odpadła. Przyspieszenie, prędkość oraz hamowanie również nie jest do oceny.
Sobie sprawdziliśmy tylko tak z ciekawości, ale no to jest samochód typowy pod drift. Także biorąc pod uwagę samochód pod drift, oceniam go na 8 na 10, jeżeli chodzi tylko o drift, bo jeżeli miałbym ocenić inne kategorie, no to ta ocena na pewno byłaby znacznie niższa. Chociaż może jakbyśmy dali mu normalne opony, to może by były te osiągi ciutkę większe. Drodzy widzowie, to byłoby na tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subika, kliknijcie w dzwoneczek, a my widzimy się już w kolejnym odcinku z serii Kupuję Wszystkie Auta w GTA Online. Na razie, trzymajcie się, cześć. Pięknie.